Śląscy Franciszkanie przedstawiają. Moje franciszkańskie opowieści biblijne. Moje, dlatego że subiektywne, niekoniecznie trzeba się zgodzić z ich treścią. A franciszkańskie, dlatego że jestem franciszkaninem. W zakonie otrzymałem imię Andrzej. Zapraszam. Powiem, jak bohater komedii Aleksandra Fredry, pan Jowialski, znacie? To posłuchajcie. Odcinek 15. Króciutki tekst. Jezus mówi, że jeżeli ktoś nie przyjmuje upomnienia, to tam jest cała ta rozbudowana procedura, to niech ci będzie jak poganin i celnik. Jezus rzadko zwracał się do pogan. Ale jeśli już Zawsze na końcu miało to wydźwięk pozytywny. A jak traktował celników? Wypowiedź Jezusa nie jest więc zachętą do całkowitego odrzucenia. Śląscy Franciszkanie, pamiętaj o dzwoneczku i subskrypcji.